Myk! I lecimy. Posiadłość Macmillanów. Trapper.
No super. Też zauważyłem, że jest jakiś trap.
O, ja już mam zwykłego totema. Mm. No to ogarnę mu.
No już, już, nie ma ruiny. O, nie ma, nie ma ruiny.
O, już, już znalazł typa.
Znowu pierwszy poziom, Boże.
Nie ma, ale może być noedzik. Ej, ty.
Ja robię z y, obsesją gena. Ciśniemy.
Spoko. Ja robię przy tym całym, gdzie jest ten zbiornik na wodę, nie?
Pamiętaj, pierwszy poziom ruiny.
Spoko.
No, to będziesz miał, bo akurat obsesja też nie ma.
Spoko, nie są gdzieś koło mnie. W ogóle, no ja mam rękę. W ogóle, co, co jest kurka grane, że... Ja, ja w ogóle toolboxa sobie nie wziąłem. Dobra, widzę go, jak gdzieś tam chodzi. Ale to chyba teraz działa tak, że pierwsza osoba, która jest na dole w pasku, chyba ma ten ruinkę. Który jestem u ciebie?
No, jesteś drugi.
Drugi? A no to nie wiem.
Tak, no bo na pierwszy zawsze jesteś u siebie.
No.
O, wow, to jest traper. Okej.
Mm, mm, mm.
A, ty się zgubiłeś, a, spoko.
O, widzę, właśnie wiedziałem, że słaby jest killer. Ale obsesję znalazł.
Wiedziałem, znalazłem znowu pusty gen.
No, ja już mam siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt właściwie.
Tu, tu, tu,
Kurde, i akurat nie trafiłem ruinki.
tu, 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 tu. No, słyszę cię.
Jak mnie?
Tu.
O!
Tu. O, patrz, stój. Hello.
No hello. Lecę tutaj do przodu.
Tu zrobiłeś, tak? Tego, tego chyba.
Mhm. Wiesz, co jest najciekawsze? To, y, tutaj jest gen od razu obok. Że ja trafiłem ruinkę, nie?
Jak w prawo pójdziesz, też masz gena z totemem.
Akurat wtedy, kiedy skończyłem gena.
No to idealnie.
I mi trafiło ruinkę i skończyło gena, no. Dwa w jednym. Dobra, ja już ogarniam drugiego totema. Właśnie tam, gdzie ty byłeś, y, był jeden już, o, no, jest ogarnięty.
W małym jest yy, piwnica.
Spoko.
Na środku jeszcze nie otwierałem skrzynki, ale nie wiem, czy inni nie otworzyli. Znalazłem drugą skrzynkę, chociaż nie wiem, czy ci to jeszcze jest potrzebne.
Ej.
U.
On jest gdzieś przy mnie.
Skrzyneczka.
Aha, on w ogóle się patrzy w jedno miejsce, on awczy.
On prawdopodobnie wyjdzie zaraz. Boże, serio, znowu, kurde. No, poszła rujna.
No wiesz co, jak go ludzie po prostu go trollowali, no to...
On pokazuje, że mam niby robić gena, czy coś takiego. I stoi przy genie i bije w niego.
No to idź do innego gena i rób innego.
Nie no, robię tego samego, bo on już poszedł.
Może myślał, że jak będzie go bił, to wtedy ten...
Chodź. O.
He, he.
A ja właśnie tutaj zrąbałem <laughs> trapa, ale... Znaczy gena, nie trapa.
Killer po tobie.
Kurna, jakiego trapa? Ale ten, ale killer poszedł po kogoś innego. Nie pastwił się nade mną. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Okej.
Ale tak killer gra gówno. Powiem ci, że fajnie mi się gra z tą trzynastą rangą. Tak łatwo jest strasznie w, w większości przypadków.
Okay. Żartowałem.
Ja już mam pięćdziesiąt procent gena.
O, że ale mnie porobił. Ale mnie porobił.
Jest tam ktoś koło ciebie? Bo ja bym cię z chęcią ściągnął.
E, porobił go mnie piwnica. I chyba zauważył piwnicę?
To nieco.
Ty, zauważył piwnicę. Fajnie, że byłem też na palecie, nie?
Aha.
No i ląduję na piwnicy, zajebiście.
Kurka. Fajny, szybki skillcheck, naprawdę. Nie wiem, ja, ja, ja wykręcę gena i lecę po ciebie. O ile ktoś wcześniej nie, nie, nie doleci. Aha. On tutaj przy mnie jest.
Super, no. Tylko problem jest taki, że w sumie nikt tutaj koło mnie nie, nie jest, nie? O, killer już jest z powrotem koło mnie, zajebiście. Su- super team, dzięki, kurwa mać.
Co jest koło ciebie?
Killer był niedawno koło mnie.
Tu jest trap od razu, jak wychodzisz z piwni. Idź przy ścianie.
Wybiegaj. Jak wybiegniesz z piwnicy, to idź w lewo, tam jest gen do dokończenia.
W sumie... Spoko, trap jest zrobiony. Więc możesz na spokojnie już wychodzić. Dobra.
Poszedłeś w lewo?
Ta, kręcę. Już jest siedemdziesiąt pięć. Mhm.
Chodź do mnie, może wyleczysz.
Czekaj, pułapkę robię. Music is my galaxy, welcome to the club now, everybody's up now.
Chodź. To możesz mnie healać. Czekaj, czekaj, chodź tu szybko, szybko, szybko. Chodź, żeby tam mnie nie healowała.
No, nie ruszaj się.
Nie, bo ja nie chcę, żeby ten... Odsuń się, żeby tam mnie nie healowała, nie? To trzeba ten... Chodź do rogu, dawaj, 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 dawaj. Bardzo dobrze. Po prostu to jest takie chamskie trochę, ale...
No, uuu.
Uuu.
Kurde, no przecież był grejcik.
On nie ma małego.
Nie. A i tak nawet jakby by był, no to to by było na tym totemie. Tu, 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 tu. Ja sobie jeszcze bym jednego trapa rozbroił. Mogę go ściągnąć? Czy masz boroła?
Mam boroła.
Dobra.
No ale chuj, kurwa, no dobra, możesz ściągać. Hihi. Boy.
Nie wiem, szukać hacza?
Nie wiem, jak chcesz.
Typo nie ucieknie chyba.
Nie wiem, powinien uciec, no bez, bez przesady, ile można.
Dobra, wyczołgał się.
<laughs> Hej, boy.
Możesz mnie tutaj obserwować i powiedzieć mi ewentualnie, jakbyś widział gdzieś hacza?
Wiesz co, poobserwuję gościa. A nie, goście uciekł już, jest przy drzwiach. Bo strasznie dziko rzucasz. Aha, to jest tam, gdzie robiłeś gena na samym początku. Czyli tam na wprost, no.
Tup, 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 to the club now, tu, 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 tu.
Jakbyś nie śpiewał, to bym ci powiedział, że nie wiem, że chyba słyszałem go tam, ale mogło, mogło mi się wydawać. No nie, jednak dobrze mówiłem, że tutaj jest. Ha! Kurde, widziałeś.
No, miałeś rację.
Widziałeś. A gdyby nie fakt, że wskoczyłeś haczem, to byś miał mniej punktów ode mnie.
Wiem.
Lol.
O, a miałem więcej, dwadzieścia tysięcy.
Bo tylko za hacza, nie? dwa tysiące.
No.
Więcej.
Poza tym, żebyś ty widział perfekt latarka.
Tak to bym miał osiemnaście.
Kurwa.
Kurde! Przez to, że mało uciekałem przed killerem, ile mi brakowało? Ja pierdolstein.
Low, low,
Tak mało mi brakowało, żeby wbić drugiego pipa.
low.
Żeby zrobić tą dwunastą rangę.
Nie ma jak dostać żółtą latarkę <laughs> ze skrzynki w piwnicy, po czym oślepić nią killera. Deal with it.
Want some candy? Gościu ma G T X siedemset sześćdziesiąt i pięć cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt K? osiem chyba giga ramu. Nie wiem, wszystko piszę po rusku, to był Rusek generalnie.